Witam, moi drodzy, ponownie w grze Unepic. Kontynuuję naszą przygodę w hali. I na górze mamy ognistego kolesia. Przestań mnie palić. Ciekawe, czy oni schodzą. Sześć. Nie. Nie ma, wredny złodzieju. Oj. To jest ten, co robi śmiesznie. Siedem. Czerwona esencja ektoplazma. Jeszcze raz regeneracja. <laughs> Pięknie go załatwiłem. Od tylca dostał od razu. Dobrze, mamy w ogóle czternasty poziom doświadczenia. Karta postaci. Miecze, łuki, wytrzymałość, zbroje. Na pewno leczenie. I zostało nam osiem punktów, które wydamy sobie, kiedy będzie nam potrzeba. Wow. Cześć, kolego. sześć. siedem. No i co, nie trafiłeś. Dobrze, on nas nie widzi. Ha, nie zdążył. Rubiny kolejne. Srebrny sztylet, jakiś nowy i krystaliczna esencja. Mamy dzisiaj osiemdziesiąt, dosyć sporo, muszę przyznać. Zobaczmy, co jest za tym dalej. Fajny jest ten Excalibur, zwłaszcza, że dostajemy bonus do doświadczenia. Oj. Dobra, już wiem, o co chodzi. Żabol. Naduj się trochę. Ładujecie, ładujemy, ładujemy żabola. Patrzcie, to działa, rośnie mu energia. <laughs> sześćset. Mm, nie. Mały szafir, dziesięć sztuk, ładnie.
Halabarda. Ja pierdzielę, ile tego tutaj jest. Możesz. Yy, mapa. Dobra. Tu kawałek tarczy. Aha, to są te zwykłe nietoperze, dobra. Mamy kolejny kawałek tarczy. Oczywiście ja chcę sobie wszystko zapalić. Więc pójdziemy tędy. Co jeszcze nami ile tam? Jeden punkt obrażeń zadają. Czyli tyle co nic tak naprawdę. No. Dobra, na dole wszystko zapalone. No cóż, teraz trzeba się wrócić naokoło. Całe szczęście droga nie jest zbyt daleka. Gorzej jak by się spadło. Mamy trzy fragmenty tarczy. I sporo czer... Ej! Zagapiłem się. I sporo czerwonej esencji. Zielony też tam tak przynajmniej na razie nie ubywa. Jestem ciekaw, jakby to było, gdybyśmy ten cały czas yy, grali jako, wiecie, jako mag. Tutaj. A, udało się. Uuu, to są jakieś tajemne drzwi. Um. <laughs> Kurczę, czuję się jak Mario. Mapa jest niedostępna. Jest nawet muzyka z Mario. Ciekawe. Dobrze, że sobie wcześniej trochę żabola naładowałem. Dobrze, teraz ostrożnie tutaj. Byle nie zginąć. No coś, że no, żabol nas tutaj chroni przed nie, nie, nietoperzami. Trudno, tracimy sporo przedmiotów i tam jest jakiś... Płyta nagrobna? What the fuck? Czekam, aż tutaj żabol wszystko załatwi. A powolutku możemy skakać dalej.
Nie, nie ma co, tutaj żabol musi się zająć wszystkim. Chociaż czas i sami bezsensownie traci energię. Dobra. Zostały dwa nietoperki. Jeden. Dobrze. Jaki fart. No, żabol. Dobrze. Proszę, co to jest? Hamalech. Nie, jakiś hamalech. E? Dobra, nie wiem, o co chodzi. A. Czy jakieś obrażenia żabol dostał? Nie wiem, o co chodzi. A, żabol nam niestety padł. A nie mam ten, żeby go wskrzesić, nic. Ciekawe, co tu chodzi. Czy mamy coś szukać, czy mamy to zniszczyć wszystko? Psst, kurczę. Nazwę ten odcinek Witamy w Mario Levelu. Czy jakoś tak. Mario Level, kurde. <laughs> Tu nic. Regeneracja. Cały czas, żeby mieć tą regenerację na sobie. Pusto. Ja mam wszystkie te... Coś zniszczyć, czy co? Nie, zniknęło. Dobra, mniejsza o to. E. Gaczan? Lol. To jest jakiś nowy stwór? Czuki Gaczan strzelają. Ta, to nowy stwór. Pss, beka. Mmm. Może być przydatna. Skoro paraliżuje. Dosyć ciekawa zdolność. Dosyć szybko się ładuje. Dobra. E, I co? I to tyle? Myślałem, że tutaj coś więcej będzie, a nie kurczę, tylko przyjdź, pozabij, wyjdź.
Hmm. No to nic więcej nie ma. Może nie by kurczę ten stwór miał lagi. No, z tym nic nie zrobię. Dobra. Teleport w takim razie. Save all. Yy, może tak, tepniemy się do Zorana. To by było siódemka. Nie chcę pustej szklanki. Yy, kup różne przedmioty. Dwa razy iskra życia. No, wskrzesimy naszych towarzyszy. Tu mychą jest prościej. Mamy kolejnego towarzysza, można tak rzec. Limar! Liam. Nie wiem, co to kurde ma być, ale dobra, nie wnikam. Eee, Zoran. Kuchnia, no i bank. Żeby się sprzedać część rzeczy, które mamy. Zoran, sprzedaj. To, to po prostu zostawię Arcane Arrow także. Srebrny sztylet wysysania życia. Poziom trzynasty, prędkość minus dwanaście. Może gdzieś... Huh. Ciekawe. Na razie to. To i to. Jeszcze tą halabardę sobie sprzedamy, bo ja nie korzystam z halabardy. No i dobrze. Teleport w takim razie. Mamy jedenaście minut na liczniku. No cóż. Wracamy do naszych dziwacznych podziemi. Znowu oni, seriously. Nara. No, sparaliżowała ich, dobra. Oh yeah, mamy kolejne pomieszczenie. Tam jeszcze jest jedno przejście. Całkiem przydatny stworek, muszę przyznać. Dobra, płonę.
O! Dobra. Sześć i siedem. Gin. Ektoplazma. Hm. No a tam widzimy, że jest yy, wyzwanie kolejne. Jest dalej zejście jest na dół. Tss, ja się zatrzymam. Na razie. Tu nic nie ma. Szóstka. Dobra. Trzy. Znowu jest sparaliżowany. Nie, stworek jest całkiem przy-, przyjemny. Odpalmy nasze tutaj kolejny, kolejny ektoplazma. Wow, dobra. Ale widzę, że czegoś tutaj jeszcze nie zapaliłem. Hmm. Żeby to było jakieś tajne pomieszczenie? Czy co? Skorzystamy sobie z jednego z iluminacji. Użyj. Wow, tego to się nie spodziewałem. A też ciekawe, to jest jakby... Hmm. Szyb prowadzący jeszcze niżej, to jest jakiś szyb w ogóle chyba, nie wiem, czy wentylacyjny, czy jakiś tam szyb. To plazma. To jest skrzynia. Miecz półtora ręczny, wow. Kurde, co my tu dostajemy? dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Słab, dusza tej broni ma możliwość przyjęcia ostatnich... Aha, wyssania życia. Całkiem fajne. Tam mamy magię odpowiednią do tego celu. Mm. Hmm. Dobra. Sześć.
Dobra, piątka. Niestety z nimi to tak trzeba, bo inaczej to się nie da. Zawsze jak mamy śliskie ręce, nam właśnie wypada nasz, nasza broń. Tak samo dziwo z naszego slotu tu wypada. O, ją tracimy, no to też. W sumie trochę realizmu. Mamy jakieś kolejne tajemne drzwi. Otwórzmy je. A, znalazłem sklep. Fajnie. Sklep z jakimś przejściem. Hej, Ubuntu! Co tam słychać? Masz jakąś fajną broń na sprzedaż? Mam łamignat. Potężna maczuga, rozwalająca w proch każdego wroga. Wow, niezłe. Za ile? Sprzedam za pięćdziesiąt sztuk złota, jeśli przyniesiesz mi podpisany dokument. Tylko pięćdziesiąt? Ale okazja. Jaki, doku- jaki dokument mam przynieść? W okienku z trzema czaszkami możesz dostać podpisany certyfikat zakupu. Jeśli przyniesiesz, dostaniesz łamignata. Mam tylko iść do tego okienka, przynieść i przynieść papier? Haha, łatwizna, przygotuj maczugę, wracam za trzydzieści sekund. To nie będzie aż takie proste. Z trzema czachami, tak? Nie ma tutaj takiego. Właśnie. A tu mam symbole, dwie czaszki i kość, dwie czaszki. <laughs> Cwaniak, kurde. Każe mi szukać. Nie ma takiego pomieszczenia. Bo mają być trzy czaszki. Zobaczmy. Tutaj wydajemy uznanie... Co? Legislacyjne na formularz... <laughs> dwieście, dwieście, jeśli go potrzebujesz, to będziesz musiał przynieść oficjalną pieczęć Harnakona. Gdzie mogę to dostać? To bardzo proste. Idziesz do okienka kość, kość, czaszka i prosisz o to. O Jezu, poczekajcie chwilę, zaraz przyjdę. Dobrze, moi drodzy, już jestem. To bardzo proste. Idziesz do okienka kość, kość, czaszka i prosisz o to. Idź jeden poziom do góry, znajdziesz je koło czerwonej tarczy. Tia. Już, już wiem, o co chodzi. Ja już wiem, o co chodzi. Ym. Kość, kość, czaszka. Tu było na dole? A, tutaj są trzy czaszki, ja szukam. Ja już wiem, o co chodzi. Trzeba będzie pewnie yy, szukać w kółko jakichś tam rzeczy. Wypełnij certyfikat zakupu, jeśli chcesz, abym go podpisał. Gdzie mogę dostać certyfikat zakupu? Poproś o niej... <laughs> Poproś o niego w okienku czaszka, czaszka, kość. Ostatni... No, w tym korytarzu. Ta, cwaniak, kurczę, a ja mogę normalnie z tobą? Nie, to, to jest zadanie. <laughs> Trzeba będzie latać i szukać właśnie różnego typu. Kość, kość, czaszka, no to proszę.
No, jeśli chcesz otrzymać certyfikat zakupu, musisz przynieść mi podpisany formularz zamówienia A N dwieście. Że co? Gdzie mogę dostać podpis? Idź do okienka czaszka, kość, czaszka. Mm, po drabinie w górę. Czaszka, kość, czaszka. No, to tam byliśmy. Ja chcę kość, czaszka, czaszka, chyba tak tu. W takim razie będziesz yy, mi musiał przynieść uznanie legislacyjne na formularz A N dwieście. Skąd mam to wziąć? Zapytaj w okienku kość, czaszka, kość. Idź na górę po drabinie, potem w prawo i znów w górę. Kurwa mać! No to jest właśnie bi-, tak zwana biurokracja nasza. Kurczę. Prawie jak Polska. Jeśli chcesz zamówienie A N dwieście, będziesz musiał mi wypełnić formularz zaopatrzenia na zamówienie A N dwieście. Gdzie mogę to dostać? Kość, czaszka, czaszka. A gdzie to okienko? Na najniższym piętrze. Idź w dół, to znajdziesz. Który to jest takie, wiecie, szukanie, szukanie. No nie wiem, kurczę, zabij go za, za to zadanie. A tu jest jeszcze na górę. O ja pierdzielę, ile tego jest. Ja się pogubię za chwilę. Yy, tutaj podpisanie formularz zamówienia A N dwieście. Jeśli go nie masz, to nie mogę go podpisać. Gdzie go dostać? Godzinu czaszka, kość, kość. Zejdź jeden poziom w dół. <laughs> Kurna mać. Się za chwilę wkurzę. <laughs> Jak czaszka, kość, kość. Dobra. Idziemy jeszcze raz po kolei. Po kolei idziemy, bo dobra, najpierw mieliśmy iść tu. Yy, certyfikat zakupu. Czy co, co sobie będę zapisywał? Yy, trzy, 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 jego trzy czaszki, poprzedniego trzy, trzy, K. trzy, trzy, K. Dobra, <laughs> to trzeba jednak sobie zapisać, bo to innymi słowy to jest męczarnia. Czaszka, czaszka, kość, tak? Czyli tu. Certyfikat musi przynieść podpisany formularz, gdzie go dostać. Czaszka, kość, czaszka, czyli trzy, K, trzy. Po drabinie w górę. <laughs> Kurczę, cały odcinek mi na to zejdzie. <laughs> To szukamy czaszka, kość, czaszka. To jest tu.
Dobra. Forma zamówię tak. Czaszka, kość, kość. Czy mamy trzy, k, k. Czaszka, kość, kość. Teraz musimy szukać. No, spadaj. Czaszka, kość, kość jest na tym poziomie. Jeśli chcesz, że będziesz musiał wypełnić formularz zaopatrzeniowy. Gdzie go dostać? W okienku kość, czaszka, czaszka. Czyli K, trzy, trzy. Gdzie? Na niższym piętrze i w dół to znajdziesz. Tak, to mi przypomina yy, właśnie jak Asteri Obelix i Asterix yy, podbijają Rzym. Właśnie też właśnie było dokładnie to samo. Chyba stąd wziął ten koleś. To ja będzie, będziesz mi musiał przynieść legislacyjne. Skąd mam to wziąć? Sobie w okienku kość, czaszka, kość. Yy, kość, czaszka, kość. Tu są dwa, na górze są dwa. Kurczę, wiecie co? Pójdziemy po wszystkie te. Yy, tutaj wydajemy uznanie na formułę. Jeśli go potrzebujesz, to będziesz mi musiał przynieść oficjalną pieczęć Harnakona. Chyba co, idziesz do okienka kość, kość, czaszka. K, K, trzy. I prosisz o to. Idź jeden poziom do góry, znajdziesz i koło czerwonej tarczy. O rety, potem będzie trzeba latać w drugą stronę. Kość, kość, czaszka. Czyli to pewnie jest na samej górze. <laughs> Normalnie masakra. Obelix i Asterix zrobili tak, że to oni sa ci sami urzędnicy musieli chodzić. Jeśli chcesz otrzymać oficjalne pieczęć Harnakona, musisz udowodnić, że jesteś jego sługą. Oczywiście jestem lojalnym sługą Harnakona. On jest moim panem i władcą. To nie wystarczy, musisz mieć oficjalną kartę sługusa Harnakona. Gdzie można ją zdobyć? Gdzie? W okienku kość, kość, kość. Na razie jeszcze się nic nie powtórzyło. Yy, a teraz zmiadę stąd i nie trać mojego cennego czasu. <laughs> Kurde, takie szukanie igły w stogu siana. Yy, wiecie co? Ja to... Ja napiszę yy, dokładną kombinację w, w tym. Um, w opisie. No siema. Żeby <laughs> wyrobić oficjalną kartę sługusa Harnakona, musisz przedłożyć formularz zaopatrzeniowy tej karty. Gdzie mogę go dostać? W okienku czaszka, czaszka. Czyli trzy, trzy. Czyli tego tam. Och, niebieski tarcz. Dobra. <laughs> Już mi to zaczyna wkurzać.
A on mnie pewnie odeśle gdzie indziej. Siema. Tutaj y, się wypełni oficjalne karty Sługa Zacharnego. Oprócz twoich danych osobowych będę potrzebował również zdjęcia. Gdzie mogę je zrobić? W tamtej hali u ducha malarza. Aaaa, kurna mać! No. Mapa jest tu niedostępna, dobra. Gdzie był duch malarz? Excalibur, kawałek... Tu jest chyba malarz. To było zaraz przy Excaliburze, dobra. <laughs> Normalnie myślę, że się zaraz wścieknę. Dobra, sześć. No, ale tu przy okazji mamy sklep. Trochę golda. Weźmy topór. Masz, pocisnę ci z topora. <laughs> Jak ty zamarł. Mały Rubin, fajnie. Giń. O, jakiś skoczny. Dobrze, zginął. I tu mam kolejny fragment tarczy. Mapa. Kawałek tarczy. Świetnie, przyda mi się. Na pewno pójdziemy do sklepu i tam są jakieś takie śmieszne, ci śmieszni kolesiowie. <laughs> Dobra. Cześć, mam jeszcze topór. Ej, jak ja straciłem swój Excalibur, no to trochę dupnie. Kostur błazna. Krystaliczna esencja. Czy to można odwrócić teraz? Ej, jak tego nie można odwrócić, no to dupnie. Straciłem dosyć potężny miecz.
Wejdźmy i mamy sklep, fajnie. Co ty masz? Napraw. Za siedemnaście monet możesz mi to naprawić. Za dwadzieścia trzy. Kup bronię. Wielki miecz. Młot paladyna. Zakrzywiony sztylet. trzysta dwadzieścia. Kurczę, jak straciłem, no to... Kurna mać. Różne przedmioty. Całkowicie neutralizuje trucizną. O, to jest dobre. Zbroję. A właśnie, ty jeszcze zbroję chciałem zobaczyć u ciebie. Kup. Srebrny napierśnik. Dobra, bierzemy. Łuki. Dobra, mamy kolejny. dwieście. No. Sprzedaj. To elektryczną sobie na razie zostawię zbroję. No i kurde, że... <laughs> Kurna mać, no. Nie, ja spróbuję może jak jeszcze raz dostanę tym atakiem błazna, to może się odmieni. No nic. <laughs> Jak nie, no to kurczę... Um, cóż poradzić. Chyba że wiecie, jeszcze raz tutaj przyjdę i tym razem będę uważał dosyć dokładniej, jeżeli chodzi o tego Excalibura. Eee, słabo, ale słabo uderza. Jak to plazma. Hm. No i jest dobra, w tym miejscu, w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się do następnego odcinku. Hej, cześć, pa kochani, cześć.